Siema, to ja, Bandzior 333. Mój kanał na YouTube to GeperPL. Dzisiaj osiedlimy się już na stałe w jakimś domku. W sumie to nie na stałe. Na jakiś czas. Trochę muzyki. Dobra. Dobra. Dzisiaj będziemy robić jakby jaskinię. A! I mam taki gracz mi wysłał tekstur paka. Oto i on. Good Morning Craft. Bardzo mi się podoba. Polecam. Link do pobrania będzie w opisie. Dobra, wejdę. Raz. I tak to wygląda. Bardzo mi się podoba ten tekstur pack. Bardzo mi się podoba ten tekstur pack. Dobra. No to w takim razie. Dobra, ja tu sobie drzewa pościnam. Na jakieś trzy drzewa do jaskini. No jeszcze co by powiedzieć. Za tydzień będę miał już oryginalną wersję Minecrafta. Polecam taką piosenkę Canter My Din Din Dong. On tam śpiewa, sami zobaczycie. Link także będzie w opisie. Co by jeszcze powiedzieć? Jak dzisiaj zrobimy, dobra, niech taki będzie. Dzisiaj zrobimy nasz dom. To będzie taki domek na Nie na drzewie. To będzie... O, dużo trzciny. <clears throat> Będzie przydatna na książki. Dobra. Osiedlimy się. Tutaj jest pięknie. Tutaj się osiedlimy, bo jest bardzo ładnie. Szczomok. Tak fajnie to wygląda. Osiedlimy się może tutaj na piasku. Wiem, że trochę dziwnie na piasku, ale... Dobra. Albo nie tu na piasku. Pójdę trochę dalej. <clears throat> Jeśli chociaż mam grypę, mnie słabo słyszycie, to podgłoście mikrofon. Jeszcze wam w nocy pokażę, jak fajnie na tym teksturpaku wygląda księżyc. Normalnie ekstra. O, już zachodzi. Będzie noc. Nie lubię, jak jest noc, więc mam pomysł. Lak. Zrobię taką chwilową, no, lepiankę. Wiem, że pewnie się zastanawiacie, co buduję. Pierwszy styl budowania domka taki. Po prostu chcę się wyrobić, bo chcę wam coś pokazać.
Ten odcinek będzie stanowczo krótki. Teraz jeszcze. Dobra. Księżyca jeszcze nie widać. Ale zobaczycie go na tekstur packu. A link do niego tam w opisie. Ten odcinek wiem, że jest bardzo krótki. Póki co mój limit to 15 minut. No. Co by powiedzieć jeszcze? No, to już chyba kończę. No to nara.